Witam serdecznie, dziś zrobimy sobie smarowidło z cukinii. Jeśli znudziło już Wam się masło lub różne serki topione ze sklepu, to ja Wam proponuję zrobić sobie właśnie to. Możecie zużyć to smarowidło teraz, jak i zawekować na zimę. Warunki dzisiaj mamy straszne. Tutaj co chwilę albo pada, albo świeci słońce. Jak wiecie, ja już nagrywam któryś dzień z kolei na dworze, mamy remont i jeszcze jakiś gościu kosi rowy, no to po prostu jest masakra. Ale dla Was zrobię ten przepis, bo jest naprawdę świetny i jakoś sobie musimy dać radę. Więc ja Was serdecznie zapraszam i jedziemy z przepisem. Więc na początek uporamy się z cukinią i tej cukinii na gotowo musimy mieć kilogram, więc ja mam taką naprawdę dużą, ale jak macie dużą cukinię, to pamiętajcie o tym, że ona też ma duże pestki, więc im większą kupicie, tym więcej z niej wyrzucicie, bo tych pestek ja nie chcę. Więc już Wam pokazuję, jak to będzie wyglądało. Także no te pestki niestety musimy wyrzucić razem z tym miąższem. Zobaczcie, jakie one są duże. No my do takiego smarowidła tych pestek no nie możemy zużyć, więc musimy je wyciągnąć ze środka dokładnie. W ten sposób. I to nie jest istotne, czy to jest młoda cukinia, czy taka przerośnięta jak moja. No tą skórę musimy po prostu ściągnąć. I tak oczyszczonej cukinii potrzebujemy kilogram, więc ja już wam nie będę tego pokazywał, jak wszystko czyszczę i obieram. Zaraz to sobie, zaraz wam to pokażę, jak będę już to kroił, w jaką kostkę i tak dalej. Więc ja teraz zabieram się do dzieła poza kamerą. Więc tu już mam obraną cukinię i wydrążone mam te środki. Teraz muszę ją pociąć. Tniemy kostkę, taką jakbyśmy, nie wiem, ziemniaki na zupę kroili. Taką centymetr na centymetr. Więc całą tak kroimy. Ok. Ja to sobie znowu zrobię poza kamerą, żeby was nie denerwował ten dźwięk tej kosiarki, która właśnie się teraz wyłączyła. Może gościu sobie poszedł piwo wypić, nie wiem. Więc ja robię dalej, a wy chwileczkę poczekajcie, a to będzie u was cukinia. Ok, cukinię mamy pokrojoną, teraz zabierzemy się za cebulę. Cebuli mamy dwieście pięćdziesiąt gramów, więc już ją zaraz sobie potniemy. I teraz cebulę kroimy w piórka.
Cebulę mamy pokrojoną. Tu mam teraz główkę czosnku i ten czosnek sobie pokroję, ale nie muszę się nad nim jakoś tam specjalnie e, pochylać i maltretować. Wystarczy pociąć go w plasterki. W ten sposób w zupełności wystarczy. No i czosnek mam również ogarnięty. Zostaje nam jeden składnik i to będzie marchewka. I już się z nią też od razu rozprawimy. Marchewkę zetrzemy sobie na tych dużych oczkach. I muszę wam powiedzieć, że tej marchewki mam trzysta gramów. Nie będziemy dodawali dlatego tutaj żadnego cukru, bo ta marchewka jest bardzo, bardzo słodka. No i marchewkę mamy też ogarniętą, więc zabieramy się już teraz tylko za gotowanie, bo wszystko mamy przygotowane. Dodajemy trochę oleju. U mnie jest olej z pestek winogron dzisiaj. Czekamy, aż się troszeczkę rozgrzeje. Robimy to na dość małym ogniu, nie smażymy tego, ale musimy to bardziej dusić jak smażyć. Więc ta technika powinna zostać zachowana. No i teraz wrzucamy naszą cebulę i zaczynamy ją smażyć. Ale tak jak mówiłem, na małym ogniu, czy tam na małej mocy kuchenki, powolutku, ja trochę dodam, bo faktycznie już za mało, powolutku mamy ją po prostu dusić. Ona ma się zrobić taka trochę szklista i to wszystko. I zobaczycie wtedy, co będziemy robili później. I teraz to jest ten moment, kiedy możemy dodać spokojnie sobie czosnek. Widzicie, cebula nie jest, nie ma żadnego koloru, ale jest już taka bardziej miękka. I również od razu dodajemy całą marchewkę. Widzicie, tej marchwi jest dość dużo. Ona jest bardzo istotna w tym właśnie przepisie. Pomieszajmy. Marchewka zaraz też puści jakąś, jakieś tam swoje soki, więc ze spokojem, tak jak mówię, na małym ogniu to robimy. No i żeby pomóc w, w procesie duszenia, przykryjmy to pokrywką sobie i raz po raz mieszajmy, żeby się nam w żadnym wypadku to nie przypaliło. Więc teraz tak, już więcej tego nie smażę. Marchewka straciła swój kolor i ona jest teraz żółta. I w tym momencie, kiedy ona jest żółta i miękka, w tym momencie przekładamy ją do, do garnka.
A tutaj dalej będziemy smażyli cukinię. Dodam sobie troszeczkę tylko znowu oleju. Nie za dużo. To nie ma być jakieś tam specjalnie tłuste czy coś w żadnym wypadku. Cukinię na dwa trzy razy smażymy. I znowu nie chodzi o to, żeby ona się jakoś ekstra, ekstremalnie usmażyła. Chodzi o to, żeby po prostu straciła swoją surowość i żeby była bardziej miękka. I to wszystko. Więc ja jej pomagam. Właśnie, w tym momencie jeszcze możemy tej cukinii pomóc troszeczkę i ją delikatnie posolimy. Szybciej, szybciej straci wodę, no i szybciej się nam usmaży. I dalej dusimy tą cukinię chwilę jeszcze. Mówię, żeby była miękka i żeby nie była surowa, nie? To się smażyło dosłownie parę minut. Raz po raz tylko to musiałem pomieszać. I o to chodzi. Ona nie ma być usmażona. Ona ma być, o, zobaczcie, ona jest bardzo mięciutka, delikatna. Hmm. Rozpływa się w ustach. I ja ją teraz przekładam znowu do tego mojego garnka. To jest bardzo prosty przepis, nie zrażajcie się naprawdę. Znowu dokładam tutaj cukinię. O, już resztkę. Znowu delikatnie ją podsolę. Ale nie za dużo, później będziemy finalnie wszystko doprawiać oczywiście, tak? Także ze spokojem. Tak, wszystko tutaj cyk. Troszeczkę wymieszam tej soli. Mogę kapnąć jeszcze troszeczkę oleju. Możecie to robić oczywiście na oliwie, to też nie ma żadnego problemu. Możecie robić na rzepakowym, jak kto chce, nie ma problemu. Jeszcze chwileczkę to teraz będziemy smażyli i przejdziemy do tego głównego garnka za chwilę, że tak powiem. Kolejna porcja cukinii już jest gotowa. Zobaczcie. Widzicie? Jak ona się rozpada pod naporem łyżki. Właśnie o to chodzi. I już ją przekładam właśnie do tego mojego garnka drugiego. No i tu teraz mamy właśnie cukinię razem wraz z tą marchewką, e, z cebulą. To wszystko mamy w tym garnku. E, na razie tego nie miksuję, nic z tym nie robię. Muszę dodać tutaj parę bardzo ważnych składników. I to będą dwie płaskie łyżeczki soli. Pamiętajmy, że cukinię już soliliśmy, więc nie przesadzajmy z tym. Jedna płaska łyżka wędzonej słodkiej papryki.
Jedna płaska łyżeczka oregano. Jedna płaska łyżecz-, łyżeczka pieprzu ziołowego. Teraz musimy to pomieszać, żeby się to nie przypaliło. Musimy to pilno-, musimy to pilnować po prostu, żeby się nam nie przypaliło. Ok. Teraz mam tutaj koncentrat pomidorowy. Tego koncentratu dodaję około stu gramów. Mieszamy. Dodamy jeszcze tutaj dwie łyżki octu jabłkowego. Pomieszać. Będziemy to jeszcze gotowali, trochę zmniejszę teraz yy, grzanie. Będziemy to jeszcze gotowali przez jakieś dziesięć minut. No i później wam pokażę, co robimy dalej. Ale nie przykrywam tego, niech sobie to ładnie odparowuje cały czas. No i teraz tak, zobaczcie, jaką mam konsystencję. To jest już dosyć gęste. Nie blendowałem tego wcześniej z tego powodu, że gdybym to zblendował, no to to będzie później taki sos i on by bardzo pryskał. A jeśli macie w takich kawałkach, no to to tak nie pryska wszystko. I teraz już jest ten moment, widzicie, tu już wody nie ma nic. To jest to dosyć, dosyć gęste, taki gęsty bigos, że tak powiem. Teraz to wszystko sobie zblendujemy, więc wyłączę teraz grzanie i zaczniemy to blendować. Więc jak powiedziałem, teraz blendujemy. Musimy zblendować na gładką masę. Ok, po chwili blendowania tak to wygląda. Jeszcze to podgrzeję, bo to jeszcze jest ta konsystencja dla mnie zbyt rzadka. Ale co wam chcę powiedzieć? W tym momencie musimy to oczywiście... W tym momencie musimy oczywiście to spróbować i ewentualnie dosolić. Jeśli ktoś chce na ostro, dodać jakiś e, chili czy cokolwiek, ostrą paprykę. Możecie dodać imbir tutaj suszony, bardzo fajnie pasuje. Ale ja już to w tym momencie tak zostawiam, bo ja chcę, żeby to później zimą każdemu smakowało. Każdy to później może dosolić, każdy może sobie dodać coś ostrego. Więc ja myślę, że tak to by musi zostać.
Tylko jeszcze chwileczkę na wolnym ogniu, niech mi to po prostu e, troszeczkę zgęstnieje, niech jeszcze troszeczkę odparuje, a ja już tutaj przygotuję sobie obok słoiki i zaraz Wam pokażę, jak będziemy to pasteryzować, a myślę, że sposób może Wam się spodobać i co niektórych zaciekawić i zaskoczyć oczywiście, ale podejrzewam, że większość z Was zna ten sposób, bo już mi pisaliście o nim w komentarzach, więc teraz jeszcze chwilę to odparuję, ale musimy mieszać, bo to będzie pryskało dość, dość, dość mocno, także wiecie, takie sosy, jak ich jest dużo, to potrafią nieźle pryskać. I widzicie, zaraz wam pokażę, jak to, no, no to po prostu cały czas będzie pryskało, więc odparowujemy to cały czas. Mieszamy, odparowujemy, ja sobie jeszcze słoiki przygotuję, więc jeszcze chwileczkę wytrzymajcie. I zobaczcie, tak wygląda teraz to moje smarowidło, ten mój sos. Ja teraz w tym momencie go wyłączyłem, on jest jeszcze gorący. I jedno słowo jeszcze wam powiem, no to jest tak dobre, że świetnie pasuje do mięs, do hamburgera, możecie sobie to jako sos po prostu używać, możecie, tak jak mówiłem, jako smarowidło, chleb posmarować, dodać tam jakieś dodatki fajne i można to sobie świetnie wszamać. Ja teraz to odstawiam tutaj. To mam słoiczki. Takie małe właśnie sobie kupiłem, fajne, dwieście trzydzieści pięć mililitrów. Zobaczcie. Te słoiki układam sobie na blachę, taką do piekarnika. Napełniam je. Cyk. Takim gorącym właśnie. Jak robiliście już mój ketchup z cukinii, to to jest coś podobnego, tylko że w smaku odjechane trochę w innym kierunku. Naprawdę fajna sprawa. Będziecie, mi się wydaje, zadowoleni. A zimową porą, otwierając taki słoik, to poczujecie normalnie lato, ale najważniejsze jest to, że to jest po prostu zdrowe, tak? Nie ma tutaj nawalone cukru ani nic. Cukier pochodzi tylko praktycznie z tej marchewki, która jest bardzo, bardzo słodka. Więc naprawdę taka zdrowa alternatywa dla keczupów i innych właśnie takich rzeczy. Robiłem na kanale moim kiedyś czosndoga. Powiem wam, że świetnie, świetnie ten sos by się tam właśnie sprawdził w tym czosndogu. Jeżeli wam trochę zostanie i nie wykorzystacie do wszystkich słoiczków, no to oczywiście do miseczki, do lodówki. Jak będzie już fajne, chłodne, to już możecie tego używać sobie. Ja myślę, że tak mi chyba wystarczy. Sobie rozsmaruję, żeby było równo.
Ok. Teraz zakręcam. Musicie zobaczyć. Ja wieczka obgotowuję normalnie w wodzie. One są teraz dosyć jeszcze ciepłe, ale są wysterylizowane, tak? Słoiki zresztą tak samo robię. Tylko że słoiki szybciej, bo po prostu kupuję nowe. Płuczę je gorącą wodą. Odwracam. One ociekną i jest ok. Nie dokręcamy jakoś tam na maksa super. No i co teraz zrobię? Już wam mówię, co teraz zrobię. Wlewam tutaj, a jeszcze mam tą wodę. Wlewam tutaj na blaszkę wodę. Tak, tylko troszeczkę, jej nie musi być wcale dużo. Powiedzmy centymetr. I teraz włączam piekarnik na sto trzydzieści stopni na czterdzieści minut. Wkładam to do takiego zimnego piekarnika. I po czterdziestu minutach wyłączam piekarnik, otwieram drzwiczka i zostawiam to do totalnego wychłodzenia. Najlepiej na drugi dzień rano dopiero to wyciągać i wieczka w moim przypadku zawsze są zaciągnięte. To jest sposób z, właśnie z komentarzy, gdzie mi pisaliście, bo ja tego sposobu z piekarnikiem nie znałem, ale spróbowałem, faktycznie sprawdza się, jest świetny. No a to są niskie słoiki, także trzeba by kilka razy je pasteryzować w jakimś garnku. No a wiadomo, to wszystko kurczę kosztuje czas, a na dwa razy to pasteryzować, bo w mój garnek to się mieszczą takie cztery, tylko no to musiał dwa razy to pasteryzować. Po, dwa razy po cztery słoiki, więc ten sposób z piekarnikiem jak najbardziej fajny. Zachować tylko trochę odstępów i można w ten sposób fajnie zapasteryzować. Więc ja to wkładam do piekarnika na czterdzieści minut, sto trzydzieści stopni. Od zimnego piekarnika zaczynamy. On się rozgrzewa, czterdzieści minut mija, wyłączamy, otwieramy i jutro delektujemy się świetnym sosem lub smarowidłem. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.